Co cię, Natalia, sprowadza dzisiaj tutaj do nas?
Zdecydowałam się, aby ciebie odwiedzić, żebyś trochę pomogła mi i powiedziała, co w moim zachowaniu możemy skorygować, żeby znaleźć tą drugą połówkę.
Czym ta relacja powinna się charakteryzować, żeby była dla ciebie dobrą?
Dużą ilością wzajemnego zaufania, ale też oparcia. Dobrze by było, jakbyśmy mieli podobne zainteresowania.
Jakieś konkretne?
Na przykład sport, podróże, bo ja bardzo lubię podróżować.
A czy jest coś, czego się obawiasz w relacji?
Obawiam się osób trzecich, kłamstw i nieszczerości. Chciałabym, żeby ta druga połówka nie była osobą, która cały czas narzeka albo żyje przeszłością. Chciałabym, żebyśmy mieli nowy start.
Czy coś ciebie hamuje przed wejściem w relację?
Kiedyś byłam bardzo oszukana. Trochę boję się znowu być zranioną.
Czyli hamuje cię przeszłe zranienie?
Trochę tak.
Czy jest coś jeszcze istotnego, co cię hamuje?
Może to, że będąc singlem mogę zawsze robić to, co chcę i mam taką wolność.
Natalio, dużo od ciebie usłyszałam. Chciałam teraz to podsumować na tablicy.
Dobrze.
Z tego, co powiedziałaś, widzę, że to zranienie, które ta zdrada, kłamstwo, nieszczerość, którego doświadczyłaś, cały czas jeszcze wpływa na twoje decyzje i wchodzenie w relacje. Sugerowałabym ci, żebyś spróbowała odciąć ten kawałek przeszłości, zamknąć tak, żebyś mogła dać nowym chłopakom szansę na nowo, większym zaufaniem i otwartością na nowe doświadczać tych nowych relacji, które przed tobą są. Potrzebujesz też wsparcia, pomocy i takiego zaangażowania w relacji. Chłopaki, a jak było w waszych relacjach z Natalią, ze wsparciem, pomocą i zaangażowaniem ze strony Natalii w relacje?
Obawiałam się tego, że mogę usłyszeć coś przykrego albo coś, co będzie nieprzyjemne, w szczególności, że oni byli wszyscy razem.
Na wsparcie nigdy nie mogłem narzekać. Natomiast co do zaangażowania, był taki czas, że to ja proponowałem te spotkania, natomiast z jej strony takich inicjatyw było mniej.
No tak, bo ty mogłeś pomyśleć, że może ja nie do końca jestem zainteresowana, prawda? Mhm, rozumiem.
W moim przypadku zabrakło takiego wsparcia mentalnego, przez którą zacząłem tracić pewność siebie. Przestałem być takim aktywnym sportowcem, pewnym siebie, tylko faktycznie zacząłem być taką cichą myszką, poprzez to, że cały czas byłem zgaszany jak taka świeczka.
Miałeś takie poczucie, że to ja za bardzo tutaj wszystko planuję, rządzę, organizuję, nie dawałam ci trochę tak dojść do działania, tak?
Ale też u nas było podobnie, bo skończyło się tak, że to ja miałem się przeprowadzić tu, a nie, wiesz, w ogóle nie brać pod uwagę tej drugiej opcji, nie?
Mhm. Rozumiem.